Dzień dobry. Jesteśmy dziś w Pile Kościeleckiej, zaledwie pół godziny drogi od Krakowa. Ja nazywam się Bartosz Okrajek i będę miał niezwykłą przyjemność zaprezentować Państwu ten wspaniały dom. Budynek posiada dwie kondygnacje. Położony jest na działce o powierzchni osiemset dwadzieścia jeden metrów kwadratowych w sąsiedztwie domów jednorodzinnych. Na parterze znajduje się salon z jadalnią, kuchnia, gabinet, toaleta, wiatrołap, kotłownia z pralnią, hol i duży dwustanowiskowy garaż. Główną częścią domu jest przestronny salon z reprezentacyjnym kominkiem oraz dużymi przeszkleniami od strony północno-wschodniej z wyjściem na taras i zagospodarowany ogród. Na piętro prowadzą piękne dębowe schody, gdzie znajdziemy przestrzeń do wypoczynku. Trzy sypialnie, w tym sypialnię główną z łazienką i garderobą, drugą łazienkę z prysznicem oraz garderobę. Dom wykonany został z użyciem najwyższej jakości materiałów. Elewacja wykończona klinkierem, drewnem oraz tynkiem. Inwestycja została ogrodzona i wyposażona w system alarmowy. Zaletą tej inwestycji jest lokalizacja, która gwarantuje ciszę i spokój. W pobliżu znajdziemy liczne tereny zielone, ścieżki rowerowe i inne atrakcje, takie jak Puszcza Dulowska, Zamek Lipowiec, Pałac Szembeków czy Jezioro Chechelskie. Jeśli zainteresowała Cię ta nieruchomość, zapraszam do kontaktu.